Dzień dobry, witajcie. Jadę wzdłuż jeziora Ełckiego ścieżką rowerową i chciałbym Was zachęcić do wzięcia udziału w konkursie Rowerowa Stolica Polski 2023 i zachęcić do zgarnięcia fajnych nagród związanych z naszym miastem.
Żeby rywalizować, wystarczy mieć pobraną aplikację Aktywne Miasta. Wielu Ełczan ma już tę aplikację. Ta aplikacja wygląda tak, jak ją za chwilę zobaczycie. Dołączyć do rywalizacji Puchar Rowerowej Stolicy Polski 2023, wybrać określoną grupę, instytucje, szkoły, urzędy i kręcić. Wielu Ełczan już z tego korzysta. A żeby milej się to robiło, chciałbym powiedzieć, że będzie można wygrać, wylosować określone nagrody. Będą też takie koszulki, które mam z tegorocznym logo. Będzie można wylosować w konkursie taki plecak z logo Ełku. Będzie można wylosować butelki z logo naszego miasta. Będzie można otrzymać inne upominki związane z rowerem. Na przykład będzie można mieć taką sakiewkę, którą tutaj też mam. Wszystko zapisane z naszym hasłem Ełk tu wraca. To jest konkurs ogólny. Ten, kto wykręci najwięcej kilometrów, będzie mógł zgarnąć tablet. Druga osoba z największą ilością kilometrów, dzień dobry, będzie mogła otrzymać markowe, bezprzewodowe słuchawki, a trzecia będzie mogła otrzymać markowy głośniczek. Ale to nie wszystko, to jest konkurs ogólny. Poczytajcie o regulaminie, który zamieszczamy na stronie ogólnej. Ogłaszam też kolejne dwa konkursy. Kręcimy jak kręcimy dla Ełku na króciutki filmik do 30 sekund. Do wygrania aparat fotograficzny, który od razu drukuje zdjęcia, bezprzewodowe słuchawki i oczywiście będzie można też mieć głośniczek i inne nagrody do losowania. Wystarczy oznaczyć urząd miasta, przeczytać regulamin i kręcić film o tematyce związanej z jeżdżeniem rowerem. Wszystko w regulaminie. I konkurs obiektywnie dla Ełku, konkurs fotograficzny też z tras przejazdu. Do wygrania te same rzeczy, czyli między innymi markowe słuchawki bezprzewodowe, głośniczek i gdzieś mam ten chyba aparat jeszcze tutaj. Aparat jest bardzo fajny, bo drukuje od razu zdjęcia. Zachęcam do rywalizacji.
Wszystko po to, żeby być zdrowym. Jest dużo fajnych tras, jest dużo grup, do których możecie dołączyć, możecie jeździć w grupie ogólnej, a wszystko po to, żeby wraz z innymi miastami nakręcać kilometry rowerami dla przede wszystkim zdrowia. Dobrej zabawy. Ja też biorę się do dzieła i będę jeździł, kręcił dla naszego miasta. Losowanie takich koszulek już w przyszłym tygodniu. Śledźcie profile społecznościowe Urzędu Miasta, moje, tam będą informacje. A tymczasem do zobaczenia. Ja zakładam plecak i lecę w trasę. Do zobaczenia.